Panno Dupain-Cheng, twoja znajomość z moim synem wpływa niekorzystnie na moją markę. Masz się już więcej z nim nie spotykać.
Ale... ale ja nic złego nie zrobiłam.
Ona kocha Adriena, a Adrien ją. Nie może pan im za...
Jeśli odmówisz, wtedy wypiszę Adriena ze szkoły i już nigdy w życiu się nie spotkacie.
Adrien nie zasłużył na taką karę.
Dokonaj właściwego wyboru.
Proszę opuścić moją piekarnię. Już!
Marinette? Dlaczego nie wchodzisz? Co się stało?
Adrien, ja... Wybacz mi, ale my nie jesteśmy dla siebie stworzeni.
O czym ty w ogóle mówisz? Jasne, że jesteśmy. Przecież się kochamy.
Nie, ja już cię więcej nie kocham.
Marinette, puść mnie, ja muszę ją dogonić. To nie może być koniec. Ja ją kocham!
Wszystko idzie dokładnie zgodnie z planem.
Nigdy nie czułem aż tak głębokiej rozpaczy. Marinette Dupain-Cheng będzie moim największym arcydziełem. Leć do niej, moja piękna Akumo, i zawładnij jej złamanym sercem.
Wypuść mnie, błagam. Marinette, uciekaj!
Adrien?
Plak, wysuwaj pazury! Kotaklizm! Ja!
Adrien?
Właśnie prawie dopadła cię Akuma. Nie miałem wyboru, kropeczko.
Kropeczko? Ale skąd wiedziałeś? Myślałam, że trzymamy naszą tożsamość w tajemnicy. O!
Wszystko jakoś się ułoży, obiecuję.
Natalie? Natalie!
To Adrien, pański syn. On jest czarnym kotem.
Czarnym kotem? Mój rodzony syn? A, więc jego miraculum wkrótce będzie moje.